Welcome to the cooking show that asks, what does it take to get to the top of the culinary industry?
Witajcie w programie, w którym zastanowimy się, jak wejść na szczyt branży kulinarnej.
The most successful chefs are not necessarily the best cooks.
Najlepsi szefowie kuchni nie są najlepszymi kucharzami.
A chef is a leader.
To liderzy.
Nice hustle, guys. Nice hustle.
Brawo!
A perfectionist. They inspire.
Perfekcjoniści.
You have to be resourceful.
Inspirują. Są obrotni.
You've got to have thick skin.
Twardzi.
A chef is a survivor.
Wytrwali.
These eleven accomplished chefs have arrived to compete inside the pressure cooker.
Jedenaścioro wybitnych szefów kuchni zmierzy się w gotowaniu pod ciśnieniem.
But in this house, they won't be judged by a panel of celebrity judges.
Jednak w tym programie nie będą oceniani przez jurorów, lecz przez siebie nawzajem.
They'll be judged by each other.
When it's chefs on chefs, it can be hard to take.
Trudno znieść krytykę innego kucharza.
The seafood was just super overcooked.
Owoce morza były suche.
It was just not a thing that should have been on that plate.
Nie powinni ich wydawać.
A little flat.
Nijakie szlag.
Damn.
Just as important as the dishes they make is the respect they earn and the relationships they form.
Oprócz przygotowanych dań liczy się także wzajemny szacunek i nawiązane relacje. Co bym bez ciebie zrobił?
God, what would I do without you? When you have this many intense personalities in one spot, it's only a matter of time before someone does something to piss someone off.
W grupie mocnych charakterów prędzej czy później ktoś się wścieknie.
He's done raw food twice.
Dwa razy podał surowe żarcie.
You go out the door. I'm very serious about that.
Przytemperuję go.
They'll decide who stays and who goes.
Zanim zdecydują, kto zostanie, a kto odpadnie. Nikt nie jest bezpieczny.
Doesn't mean you're safe. Literally, the game just shifted.
Sytuacja się zmieniła.
It's all about the strategy.
Liczy się strategia.
In the end, they'll make the toughest choice of all.
Pod koniec podejmą najtrudniejszą decyzję.
Do you vote on personality? Do you vote on threat level?
Sympatia, zagrożenie czy sojusz?
Do you vote on alliances? But based on skill alone, who do you want to cook up against tomorrow?
Umiejętności. Z kim chcesz się zmierzyć?
Somebody just stabbed you in the back.
Nóż w plecy.
That's a way to go.
Brutalna decyzja.
Who deserves to win?
Kto zasługuje na wygraną?
I got this in the bag.
Mam to jak w banku.
It's time to go to battle. I'm a warrior.
Będę walczył. Jestem gotowa na wszystko.
Whatever's coming, I'm ready for it.
Zapraszamy na gotowanie pod ciśnieniem.
Welcome to the pressure cooker.